Jak piękne są wspomnienia dawnych dni, wspomnienia młodych lat.
Budynku sądu był taki mały budynek, który zresztą do teraz jest, gdzie tymczasowy areszt był, prawda, otoczony takim murem, spacernikiem, chyba jeszcze jest. No ale nie czuło się tego, że tam jest jakieś więzienie. Widziało się tych więźniów, bo wokół teraz to jest wszystko wybetonowane, nieprzyjemne. Przedtem to były warzywniak, można powiedzieć, gdzie uprawiali ci więźniowie warzywa dla siebie. No, prawda? Myśmy, ponieważ moi rodzice przyjaźnili się z kierownikiem, z panem sędzią Kulą, no więc oni mieli dzieci w naszym wieku, bo oprócz mnie ja miałam dwóch starszych braci, Zenona Brzewskiego, który potem był skrzypkiem i założył warsztaty muzyczne w Łańcucie, międzynarodowe i Szkołę Talentów w Warszawie, a w ogóle to był w partyzance u Nurta w Świętokrzyskich Górach i starszy brat Kazimierz, zasadniczo Mieczysław Kazimierz, wybitnie zdolny muzycznie. No. Jak profesor Marek Wałecki powiedział, taki geniusz to się rzadko rodzi. Także ja na przykład miał 14 lat, a organista naszej parafii Świętego Józefa chciał z rodziną pojechać na wakacje, to przyszedł rodziców prosić, żeby on zastąpił go przez miesiąc, prawda, 14-letni chłopak, pogrzeby, śluby, cuda, to dla niego płestka była zupełna w tym wszystkim.